Cześć, siemanko, z strony Miki. W kolejnym odcinku na kanale ulani.pl jest dzisiaj ze mną oczywiście Ronaldinho.
Siema, będziemy jebać na serwer i borowiku.
I po dwutygodniowej przerwie, bo byliśmy na wakacjach, wracamy z trollowaniem.
Zajebaliśmy Lambo.
Tak, to jest w ogóle, to Lambo jest takie szybkie, to jest szok.
Dobra, wsiadaj, lecimy.
Pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję i łapkę w górę.
Nie no, musi być subik.
No musi być, to co robimy, dobra, lecimy.
Musi być, bo inaczej to jesteś tym śmieciem z mechanika.
Tak, dobra, lecimy. Trollowanie i wracamy do gry. Odcinków, myślę, że w raz w tygodniu będzie odcinek, więc zobaczcie, jak to auto szybko jedzie, no nie, po prostu to jest...
To jest handlingi są takie...
<laughs> To jest następne.
Chłopie, te handlingi to są handlingi z internetu.
Dobra, to widzimy się za chwilę w jakiejś solowej akcji.
O kurna.
Ty patrz, policja!
Nie. O kurna.
Ty, a tam,
A ktoś się, z kim się nawala, trzeba kogoś zlutować.
ty, tam, patrz, to co się dzieje! Widzisz to? Patrz, ktoś biegnie.
Policjant. Policjant. Lutuję go, lutuję go. Tak?
Nie, ej, bo helikopter gdzieś tu lata, a tam jeszcze zobacz, nie ma więcej policji.
Fałd.
Chodź down?
Co się tam stało? Ty, tam jest więcej policjantów, to nie ma sensu.
Zajebali. Kradnij, kradnij, kradnij furę, kradnij furę. Kradnij furę. Chłop bierze furę policyjną. Wsiadaj, wsiadaj. XD.
I chciałem ukraść ją, ale nie zdążyłem. Ej, gdzie?
Chłop wziął policyjne auto.
To jest zagrane wszystko. <laughs> Co?
Kradnij to auto. Kradnij tego McLarena. Kradnij go.
Zamknięty, zamknięty, zamknięty.
No to wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj. Policyjna helka tu
No bo nie.
Wsiada, wsiada.
Jakby ukraść. Co tu się dzieje? O!
No pozastrzelili.
Ej, to nie jest chyba policjant. Szczerze, bo ja ci mogę włożyć teraz.
O, dobra. To weźmy tak na baranach. Czak, wsiadaj do auta.
Po pierwsze to ty mnie zacząłeś bić, a po drugie no, nieważne.
Dobra, wsiadaj, nie becz, jedź na szpital. Jakiegoś Eclipse'a albo gdzieś.
Czekaj.
Nie, jedź gdzieś.
Dawaj, jedziemy. Co ty robisz? Jak ty jedziesz?
No jadę.
A u mnie stoisz.
O kurde.
Dobra, nieważne.
Ale nie wiem, co chodziło, jak ty mnie zacząłeś bić.
Dobra, jedź na ten szpital.
Jadę, Jezu.
To dawaj, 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 dawaj. No jedź na ten szpital! Ty, ej.
Co?
A nagrywałeś to?
No?
No to będzie akcja
Co
Oj,
<laughs>
jest?
sorry, ej.
Ała!
Dobra, jedź!
C...
Rączki, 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 rączki.
No jedź, no cepie.
<laughs>
Będzie zakładnik, siadaj.
No jedź, no co ty robisz?
Aha!
Żyjesz, nie będziesz do mnie mówił tak.
Co?
Cepie walony, chłopie, kurwa. Wjeżdżasz we mnie i debilu jeszcze chcesz, kurwa.
No nie wiem, chciałem ciebie na zakładnika.
A co? Co się stało?
No to po co we mnie... Chłopie, ty jesteś chory na głowę.
Wysiadasz.
Jeszcze...
Aha, u mnie.
Chciałem ciebie na zakładnika.
No dobra, jeszcze z tym, ranym, ranego debilu zasrany.
A chłopie, utkaj pizdę śmieciu. Dobra, byczku, masz już bana. Byku, już lecisz.
Wezmę was na szpital.
Lecisz już.
Chciałem go wziąć na szpital, mój kolega, a ty kurde.
A! Lecę! Fajnie.
No lecisz.
Wkładam was na tylne siedzenie.
Dobra, śmieciu, na ten szpital, bo ci bana robię.
Ta wiozę was na ten szpital. Chciałem was wziąć.
No to jedź na ten szpital, a nie gadasz.
Chciałem was wziąć na zakładnika, to od razu się spłakaliście, że lecę. To znaczy lecę w ogóle.
Ty jesteś, kurde, chłopie. A dobra, jesteś chory na głowę.
Nie poddałeś się, to dostałeś tapa.
Nie wiem, co ty w ogóle robisz, tak?
Dobra, chłopie, waj dupę.
Takie gówno odwalasz, serio.
Dostałeś tapa, bo nie poszanowałeś
Ty stary dostał tapa. A dobra.
Utkaj dupę, śmieciu. Się nie odzywaj i się nie wychylaj.
Bierę rannego, a ty jeszcze do mnie strzelasz.
Wyciągam was z tylnego siedzenia.
No, wyciągaj.
Because you're 29 years old and jacking off to porn every night. That's why.
Chcieliście.
Ja mam pieniędzy. Ja mam pieniędzy.
Dobrze, zostawiam was tu, ja też nie mam, mam 9000. Pa.
Aha.
Nie no, chłop myśli, że ten. Zmakamy i może walnąć coś.
No nie wiem, co mam zrobić, jak mam 9000 i mnie nie stać nawet, żeby sobie odholować auto.
To podnieś nas do bankomatu, no.
Nie działa bankomat, czekaj. Nie działa, poproś o rękę.
No to weź, daj mi pieniądze albo niemu i on wypłaci z bankomatu.
Ale ja nie mam pieniędzy, ja mam w banku 9000.
No a my mamy 900 tysięcy ci damy, tylko nam dać...
Ale ja mam w banku 9 koła, siema.
Aha.
O kurde. Aha.
Tak, o.
Zamówisz go tego z klasy białej, bo
Ty.
Jezu!
Ała.
Ała. Aha.
Dobra, wysiadaj.
Nie no, typy już są naprawdę.
Wysiadaj.
nie mogę. No bo nie. Bo mi zabronił.
Wysiadaj.
Ja pierdolę, nie. Ej, chłopie.
Ta fura jakaś do dupy jest chyba, co tak.
Tego nikt <laughs> nie w ogóle.
Ty, jakieś inne muszę ukraść.
Jedź. Pidi? Żyjesz?
Większa klasa i to tak większa masa, no.
A to by się nie pomyliło?
Pidi samochód.
A dobra.
To nie, to...
Fajne jest,
Będziemy wymieniać silnik w tym.
takie fajne.
Ty, tylko moje waży dużo.
Zatrzymaj się.
Moje waży 2 tony.
Proszę.
Zatrzymaj się.
O, silnik. Czekaj, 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 stój, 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 stój. Dobra, dobra. O. Czekaj, czekaj.
Dobra, wyjdź.
Siatka.
Wyjdź z tego samolotu. Łapy do góry. Zabij go.
Zwiastuny poprawcie.
Ups, sorry, wyślizgnął mi się.
No.
Ja pierdolę, nie wierzę w typa.
Ja... Kurde.
Czemu go postrzeliłeś?
Za spust przypadkiem pociągnąłem.
Kurde. Dawaj, że tutaj niby sprawdzasz, czy ktoś jest na służbie. Ja się tu bunkruję, ja się tu bunkruję.
No. <laughs> Ja też idę, czekaj, chuj.
Kopiłem tasera. Z tasera.
<laughs> Stać policja.
Nie ma ale speedy.
Wiem.
Wybiegam, wybiegam. Ej, czekaj, chodź, chodź, chodź. Ukośnik MNL. Ukośnik MNL. O. Czekaj, czekaj. O, co sobie włazimy?
Ja pierdzielę.
Ale tu leży najebany. Dawaj, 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 dawaj.
Lecę, lecę, lecę. XD. Co jest ty?
Nie wiem. Ej, te chłopy, te klauny tam biegają po parkingu.
Tak?
Chodź, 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 chodź. Uciekam, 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 uciekam. Dawaj, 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 dawaj. Oni tam biegają i nas szukają. Szukają, szukają nas. My sobie łazimy po komendzie.
Ja pierdzielę.
Chodź, chodź, chodź.
Czemu?
Dawaj, byku.
Co jest?
Czekaj, czekaj. Nie, nie, tam nie idź, bo tam nic nie ma ciekawego. Tutaj chodź. O!
Co tam jest? A medic.
Ciekawe, ciekawe, gdzie oni mają zbrojownię. O, nie idź tam, nie idź tam, nie idź tam. Tu nic nie ma ciekawego, chodź.
Chodź tutaj, zobaczymy. Zamknięte, czyli nic ciekawego tam nie będzie, chodź. Chodź sobie pojedziemy. Idziemy sobie, chodź. Na luzie, na luzie, patrz, wiesz, na luzie.
<laughs>
Patrz, gdzie tu wychodzimy. Chodź, tu zobaczymy. O kurwa. O kurwa. Chodź, chodź. Klaun jest, ten klaun, ten klaun.
Co i to medyk był, medyk tam był.
A tam był klaun! Klaun tam był. Czekaj, chodź, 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 chodź. Kurwa. Aha, dobra, dobra, chodź, chodź. Medyk, medyk. Medyk, medyk.
Tam jest medyk.
Chodź, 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 chodź. Klaun, klaun, klaun w krzakach.
Ja widzę.
Patrz.
No.
Ty, on ma klamę, zakuwamy go i spierdalamy.
Halo, siemano.
Siema.
Dobra.
A czemu uciekacie przed nami?
Nigdzie nie uciekamy.
Nie uciekamy, bo chodzimy sobie.
No jak nie?
O nie.
Dajecie się.
W komendzie?
Tak.
Na komendzie.
Skoro spierdalacie przed nami na komendę menelem, no to wiesz.
No nie. No to nie.
Ale co? Ale jesteśmy na komendzie, no.
To my też możemy sobie takie coś zrobić.
No nie wiem, no.
No ja nie wiem, czy wy mogliście na
No nie, nie za bardzo.
Tak się składa, że nie ma policji.
komendę wejść.
No ale jest.
Chłopie, no weź się ogarnij serio. No i na chuj by.
No.
Dobra, frajerze jebany.
Kurde. Kurde.
No i śmieciu jebany.
Weź mu wyciągnij tą klamę.
No i właśnie mu kradnę ten pistolecik.
Kurwa. Aha. No, no, żeby się nie zesrał. Żeby takiego. Widzisz go? Nie widzę.
Nie, nie strzelaj, ja nic nie robię takiego.
Kurwa, no. Spiderman jebany.
Ej, chłopaki, bo dzięki.
Dobra, odkujemy cię.
Ej, chłopaki, czaicie to?
No co jest?
Patrzcie, my za nimi jechaliśmy, nie? A oni sobie wbiegli na komendę, jak drzwi pozamykane, kurwa. Wiecie chyba jak, nie?
A, ale ja nie wiem, gdzie oni
Zobaczymy, co tu masz. Kurwa. Chuja masz.
No. <laughs>
Prędzej nie masz.
Fajnie tak na komendzie czekać.